Policja to służba podlegająca pod Urząd Wojewódzki. Mimo to szczeciński magistrat czuje się w obowiązku, by wspierać służby mundurowe, o czym świadczy podpisana w czwartek umowa przekazująca miejskiej policji ponad 1 000 000 złotych na zakup nowych radiowozów, które będą strzec ulic naszego miasta.
Jest to kolejny rok naszego wsparcia dla policji. Przekazujemy 1 milion złotych dotacji miejskiej zagwarantowanej w budżecie miasta Szczecina z przeznaczeniem na zakup radiowozów dla szczecińskiej policji. Ten milion złotych tak naprawdę oznacza 2 miliony złotych, bo program modernizacji taboru pojazdów w policji zakłada współfinansowanie.
Drugi milion pochodzić będzie ze środków własnych Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie. Za te pieniądze uda się kupić 30 zupełnie nowych radiowozów. To dużo, jeśli weźmie się pod uwagę, że teraz w Komendzie Miejskiej są 133 radiowozy, średnio mają po 8 lat, a na liczniku 17 tysięcy przejechanych kilometrów.
Po to, żeby być skutecznym, żeby być dobrym w działaniu, to trzeba mieć i warunki pracy odpowiednie, i sprzęt, którym tą pracę wykonuje się, tą służbę na rzecz społeczeństwa. Niewątpliwie takim bardzo ważnym sprzętem, którym policjant musi dysponować, aby być skutecznym i dobrym w działaniu, są pojazdy służbowe. W tej chwili Komenda Miejska Policji w Szczecinie, licząca ponad 1000 etatów policyjnych, ma do dyspozycji 133 pojazdy. To jest niewielka ilość.
Prezydent Piotr Krzystek pochwalił współpracę na linii Urząd Miasta a służby mundurowe. W Szczecinie jest coraz bezpieczniej, co widać po statystykach.
Współpraca jest bardzo ważna. My zresztą cały czas pracujemy na wielu frontach, możemy powiedzieć wspólnie. Straż Miejska też jest partnerem dla policji i ta współpraca w mieście od lat układa się bardzo dobrze. I dzięki temu bezpieczeństwo w naszym mieście, możemy powiedzieć, że z roku na rok jest lepsze.
Od 2006 roku Urząd Miasta przekazał ponad 17 milionów złotych policji. Pieniądze zostały przeznaczone na remonty komisariatów, dofinansowanie administracji policyjnej czy dodatkową ochronę zlotu wielkich żaglowców The Tall Ship Races 2013.
Niezmiernie sobie cenimy inicjatywę i pomoc ze strony pana prezydenta, ze strony miasta Szczecina. Niewątpliwie te pieniądze, które otrzymaliśmy w tym roku na zakup pojazdów nowych, wpłyną również na poprawę bezpieczeństwa, na jakość wykonywanych usług przez policję w stosunku do społeczeństwa. Na pewno wpłyną pozytywnie na tak ważny czynnik, jakim jest czas reakcji na zdarzenie.
I oby ten czas reakcji był coraz szybszy dla bezpieczeństwa wszystkich mieszkańców. Nowe radiowozy trafią do naszego miasta w ciągu kilku miesięcy. Za kilka dni ogłoszony zostanie przetarg na ich zakup.